Cześć! Przyszłam tutaj, żeby powiedzieć Wam, podzielić się szczęściem tak naprawdę. Ten film to jest podwójne szczęście dla mnie. Z jednej strony dziękuję Wam, że jesteście i że jest Was, moich kochanych subskrybentów, ponad 100 tysięcy. To jest niesamowita liczba, nie jestem w stanie ogarnąć takiej ilości ludu. Przecież nasz narodowy mieści tyle w porównaniu do tego. No dobra, tyle. Nie jest aż tak mały. Okej, ale po prostu wow, wow i jeszcze raz dziękuję. A druga rzecz, która totalnie w ogóle mnie zwaliła, to jest to, jak bardzo jestem z Was dumna. Dlaczego? Już od razu tłumaczę. Oczywiście mnóstwo z Was inspiruje mnie na co dzień cały czas. Waszymi komentarzami, waszymi wiadomościami prywatnymi. To cały czas non-stop się dzieje. I to jest taka niesamowita nasza wspólna wymiana, gdzie każdy każdego jest w stanie nauczyć tak naprawdę. Tak, bo to chodzi o naukę, tylko chodzi o różne rzeczy, ale to nie jest istotne. Jedna z Was, Pola, dziękuję Ci kochana, napisała komentarz pod moim poprzednim filmem, który kończył się taką wośpową puszką, gdzie dobrowolnie można wirtualnie wrzucić do niej pieniążki i każda osoba, która chce, może po prostu to zrobić. I Pola zainspirowała mnie, żeby zapytać właśnie Was, na co zareagowaliście rewelacyjnie i jestem taka dumna, po prostu rewelacja. Pomysł niesamowity, ale nadal nie powiedziałam jaki. Pola napisała, żeby zamiast robienia konkursu na 100 tysięcy subskrypcji przekazać te pieniądze, które wydałabym na nagrody, właśnie do puszki, żeby je wrzucić. I zareagowaliście, jak już wcześniej wspomniałam, rewelacyjnie. Zdecydowana większość z Was totalnie poparła tą inicjatywę. Serce po prostu mi rosło, jak widziałam te niesamowite komentarze, zwłaszcza te z Was, które podkreślały wagę w ich życiu i życiu ich bliskich, jakie zrobił sprzęt kupiony właśnie przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Naprawdę łezka się kręci. Dosłownie. <laughs> I co? To jest niesamowite. Dzięki Wam właśnie to zrobię. Zakładam konto na Się Pomaga. W ogóle rewelacyjnie, że taki serwis istnieje, dlatego że szczerze, najbardziej chciałabym pomóc każdemu. Ale no nie da się. Nie da się ani zadowolić na tym świecie każdego, ani pomóc każdej osobie, którą nawet uważamy, że właśnie tą pomoc przecież powinna dostać. A na Się Pomaga można pomóc praktycznie każdej inicjatywie. To uczciwa strona, gdzie wirtualnie w sposób bardzo szybki, to dosłownie trwa 3 minuty, można wspomóc kogoś finansowo. A to nie jest tak, że dajemy 5 zł i co moje 5 zł zmieni, ale jakby więcej ludzi uważało i nie bało się dać dosłownie te 5 zł, którego nie odczujemy, To naprawdę wiele osób potrzebujących miałoby więcej siły i mogłoby kupić potrzebne im na przykład do życia, w ogóle do życia, bądź do godnego życia właśnie rzeczy. Ale nie tylko o ludziach chodzi, nie tylko o ludzi chodzi. Chodzi także o inne istoty, które potrzebują naszej pomocy. No, ale nie o tym, nie o tym. Zakładam konto na Siepomaga, żebyście mogli właśnie zobaczyć, że wpłacam te pieniążki. I nie są to moje pieniądze. To znaczy, są moje, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że chcę, żebyście czuli, że od każdej osoby, od każdego z was, który czuje w sercu, że właśnie ta cząstka jest od niego, że to jest właśnie część wpłaty właśnie od niego. I nie ma konkursu, ale gdyby był konkurs, zakładałam, że będzie 5 osób wygranych. W tym momencie zobaczcie, ile jest wygranych. I to jest najpiękniejsze. W tym momencie nie liczy się tylko to, że jest dużo, że dużo osób je ogląda, tylko wasza jakość, czyli to, co macie w swoich sercach. To, co macie tutaj. To jest największą wartością. Fajnie, że możemy się tym dzielić i pomagać innym. Co wy na to? Mam jeszcze jedną rzecz, małą dygresję, ale myślę, że wam się spodoba. Miałam właśnie o tym wspomnieć w najbliższym filmie, który będę nagrywać, no i właśnie nagrywam. Będę niedługo wybierać się do mojej fryzjerki właśnie z włosami. Od dawna już planowałam film właśnie o koloryzacji, takiej kolorowej, szalonej koloryzacji. Stwierdziłam, że nikt tak dobrze o tym nie opowie, jak właśnie Patrycja. Zadzwoniłam do niej i zgodziła się i przyjdzie tutaj, nagra ze mną film już w nowej tej fryzurze. Także koniecznie piszcie mi na dole wszystkie pytania, jakie tylko macie na ten temat. Zbiorę to wszystko, wypytam ją, ona jest rewelacyjna, na pewno wam się spodoba. To jest taka osoba, którą, kurde, ja miałam tak, że jak ją od razu spotkałam, to po prostu od razu wiedziałam, że będzie coś fajnego. <laughs> Dobra, także koniecznie piszcie na dole. Ja jestem mega dumna i jesteście wspaniali. Niech każdy z nas będzie właśnie tak wspaniały i szerzmy właśnie tą miłość i pomoc, a nie zawiść i jakieś dziwne wewnętrzne problemy. Po prostu oczyśćmy się z tego, bo naprawdę jest w życiu wiele ważnych rzeczy do zrobienia i skupmy się na tym, co możemy zrobić dla siebie i dla innych. I naprawdę robiąc to, <laughs> dużo rzeczy się zmieni na plus dla wszystkich, nie tylko dla nas. Dzięki, cześć!